Witam Was znowu. Dostałem ostatnio sporo pytań o ćwiczenia na nogi. Powszechnie się myśli, że ogólnie trudno jest ćwiczyć nogi w domu, ponieważ nie ma maszyn, często nie ma sztangi, no i z czym tu ćwiczyć? A prawda jest taka, że wystarczą w zupełności sztangielki, w którym można wykonywać najlepsze ćwiczenie na nogi, czyli przysiad. Pokazywałem Wam taką wersję klasyczną, kiedy trzymamy obciążenie w ten sposób. Dzisiaj pokażę Wam inną, do której wystarczy dosłownie jedna sztangielka. Ok, aby wykonywać to ćwiczenie, polecam położyć sztangielkę na początku na ławce bądź na jakimś krześle tapicerowanym, po prostu, żeby było wygodniej i bezpieczniej, z niej bierzemy ciężar. Robimy to w ten sposób, że łapiemy ją tak i trzymamy cały czas plecy proste, zakładamy ją sobie na klatkę piersiową i w ten sposób trzymamy podczas całego ćwiczenia. Reszta to już klasyczny przysiad. Proste, prawda? Tutaj przy wykonywaniu tego przysiadu pamiętajcie o tym samym, co przy klasycznej wersji ze sztangielkami z boku, czyli nasze stopy zawsze są przed kolanami, nigdy nie wychodzą kolana przed linię palców stóp. To jest jedna sprawa. Nie ruszamy kolanami we wszystkie strony, są cały czas w jednej linii. Plecy stara, staramy się cały czas trzymać w naturalnym wygięciu. Nie garbimy się, ponieważ to jest zagrożenie dla naszego kręgosłupa. I jeszcze jedna rzecz bardzo fajna w tym ćwiczeniu to jest to, że możemy w nim rozstawić nogi nieco szerzej niż w tej klasycznej wersji, w której trochę nam, nas ograniczają sztangielki. Tutaj, ponieważ trzymamy sztangielkę tak, możemy rozstawić nogi nieco szerzej i mocniej pracować nad wewnętrznymi partiami naszych ud. Więc jest to świetne ćwiczenie dla dziewczyn, które mają często problemy właśnie z ukształtowaniem tych partii ciała, więc polecam dziewczyny, wypróbujcie je. A więc widzicie, macie kolejne świetne ćwiczenie na nogi, idealne do robienia w domu. Na dziś to tyle, wkrótce pokażę Wam kolejne ćwiczenia oraz w końcu całe plany treningowe, ponieważ też o to dużo pytacie. Dzięki serdeczne, do szybkiego.